Alert, alert! Odpalamy protokół Słodka zemsta. Dziś historia jak z amerykańskiego filmu dla nastolatków, tylko że z finałem napisanym przez chirurga plastycznego. Oto Celine Centino. Kiedyś, jak sama mówi, prześladowana w szkole, nazywana brzydulą, wyśmiewana za aparat na zębach, okulary i mały biust. Klasyczny scenariusz. Wszyscy znamy to uczucie, ale Celine postanowiła nie płakać w poduszkę. Postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. A konkretnie w ręce chirurga, który pomógł jej zrealizować plan zemsty. Przez lata pracowała fryzjerką i odkładała każdy grosz. Na co? Na totalną, absolutną, kompletną przebudowę samej siebie. Uwaga, czytamy listę zakupów. Trzy operacje powiększenia biustu, jedna operacja nosa, do tego wypełniacze w policzki, usta i podbródek. A wszystko to za skromne sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. sto pięćdziesiąt koła, żeby udowodnić swoim prześladowcom z liceum, że się mylili. To się nazywa determinacja i zaangażowanie w projekt. I jaki jest efekt? Zobaczcie sami. Metamorfoza jest tak szokująca, że jej dawni znajomi ze szkoły pewnie mijają ją na ulicy, nie mając pojęcia, kim jest. Celine twierdzi, że teraz jest w końcu szczęśliwa. Mówi, że faceci za nią szaleją, a ona czuje, że w końcu zemściła się na swoich oprawcach. I my w alercie celebryckim oczywiście podziwiamy, ale też, jak to my, zastanawiamy się, czy to jest naprawdę szczęśliwe zakończenie? Czy jedyny sposób na poradzenie sobie z hejtem i kompleksami to wydanie fortuny, żeby wyglądać jak postać z kreskówki dla dorosłych? Czy kluczem do szczęścia są piersi w rozmiarze X X L i usta, które ledwo mieszczą się na twarzy? To fascynujące, ale i trochę przerażająca historia o tym, do czego może doprowadzić presja i chęć zemsty. Z jednej strony brawo za siłę i dążenie do celu, z drugiej, czy to jest ta siła, o którą nam wszystkim chodzi? A wy co myślicie? To inspirująca historia o pokonaniu kompleksów? Czy może smutny obraz naszych czasów? Dajcie znać w komentarzach. I subskrybujcie, bo świat ekstremalnych metamorfoz nigdy się nie kończy.